No cześć, witajcie w kolejnym odcinku maratonu z okazji festiwalu gier Steam. Dzisiaj zajmiemy się grą Foregone, która była jakiś czas temu, której demo było jakiś czas temu udostępnione, ale no przegapiłem, więc zagramy w nią teraz. Yy, yy, no, demo oczywiście jest udostępnione ponownie właśnie z okazji festiwalu gier Steam. Jeśli nie widzieliście kolejnego odcinka, to zapraszam, może wam trochę odstraszyć, ale postarałem się wszystkie braki nadrobić montażem, gdyż gra miała dość kiepską optymalizację. A nowy widzu, jeśli jesteś nowym widzem, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Jeśli nie jesteś nowym widzem, ale jeszcze tego nie zrobiłeś, to zachęcam, bo będą ci się wysyłały powiadomienia o odcinkach, a ja dzięki temu będę mógł dotrzeć do większej liczby ludzi. No i właściwie to tyle z początkowych informacji. No to lecimy. Miasto... Miasto Kalagan miało jakieś... Aha! Jakieś... Ktoś tam chce ukraść technologię i stworzyli super żołnierzy, którymi pewnie będziemy, no nie? Je, tak, jesteśmy pierwszym super żołnierzem. Pikselowa grafika. Jeszcze zanim y, powiem, y, zanim jeszcze przejdziemy do takiego prawi- pełnoprawnego gameplayu, to chciałem zauważyć, że y, jest to gra z typu, które lubię. Prawdopodobnie jest to roguelike, y, czyli już drugi,
I remember when this forest was full of life.
czyli już drugi y, roguelike
Now it's just twisted, like everything else.
w naszej tym, w naszej, w naszym maratonie. Jest bardzo podobna do gry Dead Cells. No, póki, póki, póki co sprawia mniejsze wyzwanie, co jest oczywiście do, dobre dla mnie wrażenie, bo jednak czasem roguelike'i są za trudne. Mechaniki są bliźniaczo podobne. Fajne, bardzo, fa bardzo fajna mechanika strzelania, nie trzeba się męczyć ze sterowaniem na kontrolerze. Double jump, no proszę. Dobra. Bo on tak, na kontrolerze jest.
No, póki co wrażenia są bardzo dobre. Yy, przepraszam, że zaciąłem się na chwilę, ale byłem mega skupiony na gameplayu. A co to tutaj jakieś coś w wodzie nam chodzi? No nie. Dobra. W Dead Cells wod woda jest zwykle toksyczna. Zobaczymy, jak jest tutaj. A jednak nie. To dobrze.
No time to reminisce. I need to find out if this infection's reached Project Hera.
Jakaś infekcja, aha, czyli to są wodziaki. Bardziej mi się jednak podoba mimo wszystko... Bardziej mi się jednak podoba mimo wszystko walka wręcz, mimo iż gra jest reklamowana jako gra, jako strzelanka i tak dalej. Mi się, ja jestem wielkim fanem walki wręcz. No chyba że jest to gra One More Dungeon dwa. Jeśli, jeśli jeszcze nie wiedzieliście, to zachęcam do obejrzenia. No, podoba mi się. Pierwsze wrażenia pozytywne. Zobaczymy, jak będzie dalej. Bo jeśli to będzie roguelike, to na długą metę mnie nie zatrzyma. Dead Cells mnie... Dead Cells teraz gram sobie, sobie gram tylko do pochillowania. A tak normalnie to gram głównie w inne gry. O, pierwszy boss!
No! Just once, couldn't something stay dead?
Aha, jednak nie.
<sighs> Change of plans, I suppose.
Jednak nie boss. Ale będzie to boss. Dropnął mi miecz taki sam jak mam. Ale okej. No tak, tak to było sztuczne i nie wiem, czy to jakoś twórcy zmienią. Pewnie po prostu jest mniej broni na etapie wczesnego dostępu, czy, czy demo, rozumiecie, nie? No powiem wam, że bardzo ciekawa sceneria. W ogóle jakoś ostatnio mnie fascynuje ten pixel art. Ile twórcy są w stanie z niego wycisnąć.
Never thought I'd be going back to the temple.
Jakaś świątynia. To jest w końcu technologia, czy... nie wiem. Czy...
Aha, de facto i tak wracamy w to samo miejsce.
This place has always given me the creeps.
Nasza bohaterka się boi, mimo iż jest super żołnierzem. Lawa? Nie. Dobra. To nie jest lawa, nie wiem po co to jest. Albo jest lawa, ale jesteśmy super żołnierzem i przeżywamy lawę. To jest boss.
Now it's even worse. You shouldn't be out here, Warden.
Silence, Arbiter. It was you who brought this devastation upon us.
What do you want from me?
You must correct your past. Stop the Harrow before it consumes us.
Musimy jakiś hero.
Oh no, oh, I'm
Co to jest hero?
What?
too late.
On zginie teraz. I się wszystko wali. Aha, czyli nie zginął. Tylko stał się bossem.
Go back, Arbiter, and destroy the Harrow at
Co się stanęło i dlaczego mi przerwało dźwięk? Nie mam pojęcia. Ale już teraz jest to dość dramatyczne. Zły sen.
Bad dream? Forget it. Focus on locating Project Hera.
A może po prostu zginęliśmy i się odrodziliśmy, bo to roguelike. Super. Przeszliśmy prolog i to dość fajne. Fabuła oczywiście nie ma tu nic, nic do rzeczy, jako że to jest yy, roguelike, ale ciekawa.
This should come in handy.
Fabuła podobna do Dead Cells zresztą. Mamy dash attack, wow. O, bardzo mi się podoba, no, powiem wam. Dobra. Pobici. Bardzo fajne krajobrazy, powiem wam. Bardzo, bardzo mi się podobają. Czyli gra, ocen gra oceniam na razie na plus. Tym bardziej po tym fatalnym y, dungeonie. Y, One More Dungeonie.
An outpost. I should check my gear while I'm here.
Aha, magia nigdy nie umiera. Módl się do... Ej, to, to jest dokładnie tak jak w Dead Cells. W sensie, że pomiędzy poziomami też jest taki facet, który ci może coś tam dać.
Aha, możemy mu sprzedać ekwipunek. I zupgrade'ować coś. Dobra. Ciebie sprzedajemy. Póki co nie możemy nic zupgrade'ować, szkoda. No i idziemy dalej. Teraz już na pewno będzie jakiś poziom. Powiem wam, że póki co kibicuję tej grze. Ale zobaczymy, może mnie czymś wkurzy. Tak jak One More Dungeon. Na etapie dema zresztą twórcy pokazują też najczęściej najlepsze fragmenty rozgrywki. I <clears throat> nie wiem, jak będzie w tym przypadku. No i długie loadingi, no tak, nawet na dysku S S D. A jednak nie. Czy ekran powinien być ciemny? Przypuszczam, że tak, że jakaś cutscenka się nie odpaliła. O, dobra. Musiałem przełączyć sobie okno na chwilę.
This fortress is totaled. Looks like Project Hera's been busy.
Nie wiem, co to znaczy total, więc nie mogę wam w zrozumieniu niestety tego.
Better track her down before she can do any more damage.
A, możemy się w każdej chwili przeteleportować. Fajnie, bardzo fajnie. Czyli jednak to jest troszkę inaczej rozwiązane niż w Dead Cells. Dead Cells nie ma, nie ma tak dużo loadingów, jednak to jest otwarty świat taki w Dead Cells. Loadingi są tylko między poziomami, ale nie można mieć wszystkiego na etapie dema. Wolę nawet nie wiedzieć, jakie to zwierzę ma to. No proszę. A tu jakiś... Aha, to jest on. Tego już widziałem. Miałem przez chwilę wrażenie, że ktoś tu sika, ale może tylko jestem dziwny. A, na hita bierze ten dash, dobrze wiedzieć.
Longbow. A co tu mamy? Lepszy miecz. Więc weźmy sobie na razie to. Ale mam mniej damage'a. Dobra, no zobaczmy tutaj. O, mamy łuk jakiś taki dziwny. Weźmy. Aha, no powinno być kolejny power.
Huh. Looks like I'm on the right track.
Yy, mamy ule uleczenie, jej. Dobra. Nie. Miało się automatycznie celować. Dobra, jest. Kolejny przeciwnik. Właśnie dziwne, że w tych roguelike'ach te przeciwniki to zawsze takie dziwne potwory. Jakiś miecz mam lepszy. O, Twin Daggers. Bierzemy. Większy power. I lepszy, jeszcze lepszy pistolet. Yy, pistolet moim zdaniem jest jednak najlepszy pistolet. Ale tu jakiś shock pistolet. Dobra, bierzemy. W razie czego. Czyli właściwie gra jest już dopracowana mimo wszystko. Dobra, mamy portal, to dobrze. O matko, zatruło mnie coś.
Nie podoba mi się ten system. Moim zdaniem powinno to jednak być na bunny hopach taki bardziej. W sensie system skakania. Yy, niby jak przytrzymam, to jest większy skok, ale przez to jest to dość nieintuicyjne, zwłaszcza że mamy jeszcze double jumpy. Zaorany ty. Dobra, zabity, jest, jest moc. W ogóle często w roguelike'ach mam wrażenie, się pojawiają potwory, które spawnują się na drodze. Wow, epicki pistolet. Co to jest? Burst. Wow. Seryjna. Seryjna ta. Ym. Ha, i co? Trzeba było. Dash jest bardzo fajny. O nie. Dobra. Ten porobiony. Teraz tych by trzeba było. Nie mam amunicji. Ta, ta, ta w ogóle. W ogóle ta... O, armor. Dobrze. Jest armor. Co my tu mamy jakieś... Dobra, dobra. Na razie nudna broń dropi. Dobra. Tak właśnie... Tak, tak to jest właśnie poradnik, jak marnować amunicję.
Na dole, aha. Czyli przez przypadek poszedłem w właściwą drogę. Sorry, ziom. O matko. Dobra, lecimy na dół. Dobra. Yy, leczymy się ty kiedy tylko możemy teraz. Bo mamy już mało H P. O nie! O nie! Jakiś pierścień dający nam życie. Jak w Dark Soulsach. W ogóle mnóstwo gier zgapia od Dark Soulsów mechanikę. Nie zgapia. Wzoruje się na Dark Soulsach w mechanice pierścieni. Bardzo fajnie, że te daggery też... Yy... Szybciej. Dobra. Tych muszę załatwić dashem. Dobra. I świat znowu jest piękny. Shit, nie! Nie! Umarłem. O nie! Pewnie teraz będzie jakaś wstawka fabularna. Z jakiegoś powodu się budzi, albo powie znowu. O, zły sen. O, pojawiłem się w portalu. Nawet nie wiem dlaczego. Ona pewnie mi powie. Aha. Czyli śmierć, jesteśmy nieśmiertelni. Za każdym razem jak się teleportuję coś. I... Czyli ona odda mi połowę itemów, ale nie wiadomo jakich. Mam bardzo co mam. Czyli opłacało się jednak kole- yy, te, zbierać itemy. To by było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę.
Yy... A teraz lecimy do podsumowania. Plusy to na pewno zróżnicowane lokacje i wrogowie, których na pewno nie było w One More Dungeon dwa. Tak samo grafika mi się bardzo podoba, zwłaszcza że polubiłem Dead Cells, ale myślę, że wam też powinna przypaść do gustu, bo taki, bo to jest pixel art, a jednocześnie y, działa bardzo światłem. Y, oprócz tego walka wręcz i dystansowa daje frajdę. W Dead Cells walka dystansowa była tak sobie. Tutaj strzelanie jest bardzo fajnie zrealizowane. No i historia jest dość intrygująca. No wie, wiem, że nie powala i tak dalej, za dużo o niej nie wiemy, ale jednak to jest roguelike, w którym zazwyczaj historii po prostu nie ma. Minusami jest na pewno, że autocelowanie potrafi nie działać. Po prostu strzela nam nagle bohaterka w powietrze i nie wiemy do końca dlaczego. Są bardzo długie loadingi, niektóre stwierdziłem, że wytnę po prostu z materiału, żeby się dobrze oglądało, ale loadingi są koszmarne. No i mechanika skakania, na którą narzekałem, jest <clears throat> taka sobie.